Witam, ja jestem Interpo, to jest kolejny odcinek Postala i zostało nam ostatnie zadanie. Tak jak mówiłem pomiędzy odcinkami, znaczy po tamtym odcinku tylko schowałem się, to jeden policjant chciał mnie zabić. Rozwaliłem go ze snajperki. I co zrobimy w tym odcinku, to zostało nam już tylko jedno zadanie, jeśli pamiętacie z pierwszego odcinka we wtorku. Czyli wyspowiadać się. Zadanie stanowczo chyba najciekawsze.
Jasna cholera!
Przynajmniej jak dla mnie.
Własnymi sprawami, ciesząc się prawem do noszenia broni, to byście się na mnie rzucili!
No ile będzie stóp? 300 ponad, to nie jest źle. Najszybszym chyba przejściem będzie właśnie przez RWS. Chociaż może jest szybsza, ja chodzę jakoś naokoło, ale wiem, że tędy też się da. Otwieramy kota, zwyczajowo się nam przyda. I tutaj radzę uważać, gdyż to miejsce jest opanowane przez demonstrantów, których chwilowo tutaj nie ma, co mnie całkiem cieszy. No i weźmiemy sobie przy okazji smega i trochę amunicji do strzelby. Tu zmarnowaliśmy w poprzednim odcinku na zombiaki. Kanister. Kanistrach na razie nie mamy po co używać, potem może będzie jakoś bardziej przydatny. Chociaż ja przez całą grę używałem go naprawdę malutko, głównie na bronie białej. Zostawiłem. No i w ten oto sposób zrobiliśmy sobie szefa. Więc już jest nieżywy. Jak miło. Chociaż i tak się odrodzi następnego dnia. Tam jak zwykle zioło. Na razie przydałoby się je wziąć. Ach, kurde. Ciężko tutaj po tym wszystkim chodzić. Ale to nie tak, że to jest niemożliwe. Ja już raz to pokazywałem, da się tutaj dostać. Oho. A jak myślę, że tędy najlepiej będzie się tam dostać. Jak działa smeg? Smeg jest to wzmocniony shotgun. Nie wiem, czy go pokazywałem. Przynajmniej nie w ten sposób. I jeszcze jedna broń. Taki kij z kolcami. Nic niby specjalnego, ale z tego co pamiętam, to co się orientuję, to mieli tą broń właśnie ochroniarze Gary'ego.
Wiem, co myślisz, ale wiesz co? Nie lubię.
Ogólnie wydaje moim zdaniem całkiem fajny dźwięk.
Potwierdzam, podejrzany wychodzi z pubu, kieruje się na północ. Potwierdzam, podejrzany jest w zasięgu wzroku.
No i łatwo, tak jak widać jest klinika, fabryka złomowo, dzielnica, kościół, cmentarz.
Wychodzą właśnie Ktoś ma ochotę skazania.
Czyli tędy się tam dostaniemy spokojnie. I kościół jest chyba najfajniejszą lokacją w tym dniu, tam jak dla mnie. Może nie tyle samo spowiadanie się, bo tam znowu będzie kolejka. Z czego można wszystkich wybić, albo w ogóle zabić księdza i wtedy też nam zaliczy zadanie, ale ja się chcę wyspowiadać. Z tego co pamiętam, tam też się da dostać i dostajemy się tam. Kurde, nie pamiętam. W takim razie, że musimy stąd tam przeskoczyć. A nie, dobra, już wiem. Z tego czegoś skaczemy tu i z tego czegoś skaczemy na to i hop. No głównie amunicja do shotguna. Nic specjalnego.
Ostra broń. Ktoś mógłby stracić kończynę. Ekstra.
W tym miejscu możemy kupić kanistry, ja jednak ich nie chcę. Mogę sobie zebrać kasę, to jest apteczka przy okazji i jeden kanister.
Potrzebuję tego więcej.
No chyba też logiczne, że kupimy kanistry, skoro to ten, jak to, stacja benzynowa. Brakowało mi tego słowa. Tutaj możemy sobie spokojnie przejść, byle tam do środka nie wchodzić, tam nie pamiętam, żeby w środku było coś przydatnego. Tutaj za to są apteczki, potem jeszcze kasa będzie. Gdzie jest moja kosa? No i jak widzicie tam, nie wiem czy, znaczy nie wiem czy widzicie, jeżeli nie, no to już wam robię ładne zbliżenie zwykłej snajperki. Są ci od książek won. Ich zestrzelimy już na odległość, będziemy mieli przynajmniej potem spokój. Hop. I jesteśmy w kościele. Znaczy no przy kościele. Teraz wejdziemy do kościoła.
Oczywiście w środku zrobimy już na start rozróbę. Chyba najbardziej... Znaczy, <laughs> to będzie też kolejna cutscenka, jeżeli dobrze pamiętam. A raczej dobrze pamiętam, bo już grę sporo razy przeszedłem. Nie tylko w wersji AWP, ale i też w podstawce, więc wątpię, żebym się pomylił. Tutaj fast foody ukryte. Nie wiem, może się komuś przydadzą te lokacje. A, no, wracając zetnij. Nie, to nie.
Jest pierwszy dzień końca waszego życia.
Tutaj potem się otworzy, ale to potem naprawdę będziemy stąd wychodzić. I tutaj jest ukryta amunicja, dwa kawałki pizzy i apteczki. A wracając stąd aktywujemy... No, wybiegaj. Aha, za nami. Udało mu się przekraść. Aktywujemy tego tutaj taliba. Tak, jest to talib. Któremu nagle zachciało się nas zabić.
Przyciąć kilka okres dwóch zdań. Potrzebuję tego więcej.
No, my tutaj tylko rączkę odcięliśmy. Gary ma specjalną opcję, że jeżeli odetniemy mu rękę, będzie coś miał innego na dłoni zamiast takiego złożonej. Ale to pokażę, myślę, że dopiero w AWP albo jak damy się złapać
I czy jest to dopuszczalne przez konstytucję?
na komisariacie, bo tam właśnie jest teraz Gary. Nieważne, czy go zabiliśmy, czy nie.
Potwierdzam, podejrzany wychodzi z domu, kieruje się na północ.
No giń.
Potwierdzam. Podejrzany jest w zasięgu wzroku. Kieruje się właśnie na północ. Coś jak kręgle, tylko lepsze.
Ciekawe, jak to jest dostać najpierw w rękę, potem... I to jest ksiądz. I tak oto wygląda śmierć. Niestety trzeba uważać na tej lokacji. Ja tego nie zrobiłem. No nie będę wam ciął materiału, więc zobaczyliście, jak to jest zginąć. I jak wczytujemy, to wracamy na poprzednią mapę, więc nawet tutaj kucać nie trzeba. Po prostu trzeba uważać na tych lokacjach, bo łatwo na nich zginąć. No dobra, odpuścimy sobie tamtą amunicję, nie powiem, że nie. Jeżeli już zabijamy księży, to radzę to zrobić w pierwszej kolejności.
I znowu. No, naprawdę jest to dosyć trudne. <laughs> Jeżeli chcemy to zrobić z broni białej, gdyż te granaty, których oni używają, są dosyć sprytnie zrobione i jeśli nie będziemy dosyć wystarczająco szybcy, to za wiele nam to nie da. Ostatecznie możemy używać kotnika do zrobienia tego luzem, ale no nic, ja użyję broni palnej, najlepiej rewolwera. No i nowa broń, święty granat ręczny. Jeżeli chodzi o wersję wormsową, i tak się oryginalnie nazywał, to nazywa się Bożym Granatem.
Ostra broń. Ktoś mógłby stracić kończynę. Ekstra.
Żeby się wyspowiadać, idziemy tędy sobie spokojnie. Po dwóch śmierciach przypadkowych. Tutaj nie ma. A to jeszcze będzie granat, więc bez obaw.
I czy jest to dopuszczalne przez konstytucję?
Będziemy wracać tamtą górą, więc trzeba trochę bardziej uważać. I tędy do spowiedzi. Co można posłuchać, tam czasem może coś leżeć w takich miejscach, chociaż niekoniecznie tutaj. I spowiedź tu, jak widzicie, jest spora kolejka, więc to na pewno było szybsze niżeli czekanie. Niżeli czekanie, aż cała kolejka minie. Nie, no może ja użyję innej broni, co? Członkowie po prostu mają naprawdę sporo HP, więc trzeba uważać na nich. Można ich tak nawet nawalać przez nieźle ponad minutę.
Wiem, co myślisz, ale wiesz co? Pobłogosław mnie, ojcze, że ciężko zgrzeszyłem. Naprawdę, nie robię sobie jaj. Jestem grzesznikiem po byku. Czy złożyłeś ofiarę na kościół? Tak. W takim razie odpuszczam ci grzechy, synu. Następny. Dzięki.
No i kolejne zadanie skończone, chociaż nie do końca. Jak widzicie, coś się dzieje.
O co ci chodzi? Własnego tyłka byś nie poznał. Ej, kolego! Jeśli nie jesteś częścią rozwiązania... Jasna dupa!
Szykujcie się na śmierć. Wychodźcie, moi pokojowo nastawieni bracia. Czas na biczowanie w mniejszych rozmiarach.
I zadanie skończone. Możemy potem zabić księdza, ale jego pancerza i tak nie podniesiemy.
Miłego dnia.
Ja, żeby się tutaj zbytnio nie męczyć, użyję kotnika. Mamy aż 4, więc
Tak jest, mała. Jestem jaszczurczym królem.
jak widzicie, wszystko dzieje się o wiele wolniej. A my możemy sobie spokojnie atakować wszystkich tutaj, którzy mogliby nas zabić.
O, mój klawikor. Jasna cholera. Sobie za własnymi sprawami, ciesząc się prawem do noszenia broni, abyście się na mnie rzucili.
Ojej, coś mi klatkuje gra. Nie wiem z jakiego powodu, ale
Dobrze, że to jest niecenne.
no już. Tak, tutaj kolejny.
Miłego dnia.
Staram się to przejść jak najszybciej, żeby kotnika mi jak na najdłużej wystarczyło, bo tutaj będzie koleś z bazuką. Czy tam wyrzutnią rakiet, jakkolwiek byście tego nie nazwali, nie?
Wszyscy to mówią.
O, dokładnie ten tu. Ja nie chcę mieć z nim do czynienia bez powodu. Nie, no ja, dobra, ja stąd uciekam.
Czy mógłbym tym jednym ciosem przeciąć kilka osób?
Technicznie zadanie skończyliśmy. Więc problemu być nie powinno, że uciekam i wam nie pokazuję, jak to wszystko ubijam. A to nie ma sensu, naprawdę. No jeszcze tego załatwimy tak przed odejściem. Kurde, coś mi zaczęło ostro klatkować. Pewnie miejsce mi się kończy na dysku. Tak jeszcze tylko trochę będziecie musieli z tym wytrzymać, potem zmieniam całkiem komputer i tyle by z tego było. Tak w połowie lipca, pod koniec połowy. No, 26 tak na oko. No i koleś jak zwykle po udanym dniu wraca do domu.
Ej, dostałeś autograf Gary'ego Colemana? Dostanę za niego niewielką fortunkę na Allegro.
Tak, niewielką fortunę. Słuchaj, czy te rzeczy nie stają się bardziej cenne po śmierci danej osoby?
Tak? A co?
Tak pytam.
Tak więc teraz koleś będzie mówił zadanie, ja powiem swoje. Mam nadzieję, że odcinek się podobał. Jeśli nie, no to komentarze, one wyjątkowo bardzo mnie motywują, co poprawić i w ogóle.
Skoro już jestem w okolicy, chyba powinienem zostawić coś staremu.
No, w momencie komentarze to chyba najbardziej mnie motywują, nawet bardziej niż łapki, których od was nigdy nie wymagałem i wymagać nie będę.
System może i jest ale zależy mi na tym.
No i co jeszcze, tak wielkim skrótem.
I choinka. Chyba nigdy nie jestem za wcześnie na to, by wyposażyć dom w poważne zagrożenie pożarowe.
No chyba do następnego odcinka. Trzymajcie się i cześć!
Powinienem wziąć się do roboty.